Witam, Mateusz, RC Maniacy Poznań. Słuchajcie, zebraliśmy się na Dziewiczej Górze. Jest dzisiaj nas bardzo dużo. Modeli oczywiście też jak diabli. Ja przelecę tradycyjnie, żeby wszystkie pokazać. Tamten nowy stanął tak trochę w słońcu. Nowy. Ale jest dzisiaj, słuchajcie, gorąco. Tu widzę kolega nowym. O! Tak, to nie jest Tamiya. <laughs> Ale ciekawie wygląda. Nie wiem, co to jest. O, tu była ta pani ostatnio. <laughs> A tu też. Pięknie. Podobają się te budy. O, tam schowana gielenda. O, tutaj nowy model. Potem złapię kolegę na trasie, to mi powie więcej szczegółów. No. O, tu też świeżynka. Dwudniowy model. O, zobaczcie. Też podejdę do właściciela. Zdradzę wam więcej szczegółów o tym modelu. O, się uśmiecha.
Ej, gdzie jest Tymek? Hej, chodź zobaczyć. Hej, widzę policję. Pokazać ci.
O, tutaj już kogoś wyrwało na trasę. <laughs> O, tu już ktoś pojechał. Nawet Quantum, no dzisiaj to chyba sobie nie poradzi za bardzo na trasie, ale kolega się wdraża dopiero do nas. Także myślę, że zakup modelu do trialu to są tylko dni. No oczywiście pogotowie górskie też jest. A to kogo świeżynka taka? Zaraz się dowiemy. Maciej, ty dzisiaj pierwszy raz, nie? <laughs> To twoja taka stanie nowa. Tam stoi. <laughs> Zobaczcie, jaka dyskoteka. A, jaki maluszek. I pięknie. Ale słuchajcie, nie widzę naszego żuka. Ktoś widział żuka? Aha, czyli jakiś serwis jest. Dobrze, słuchajcie, tradycyjnie przechodzimy na naszą trasę. O.
Już jesteśmy na linii startu, słuchajcie.
On tak sobie przyjechał tylko popatrzeć.
Także już jesteśmy na linii startu.
No może spróbujecie, co?
O, ho, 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 ho. No, to dzisiaj grubo na trasie. Grubo, powiem wam. I to jeszcze nie wszystko. Jeszcze tam ktoś jedzie? <laughs> Grubo. Także słuchajcie, pierwsze załogi już wystartowały. Kolega dzielny, coś mu się porypało ze skrętem i ma... <laughs> Tylko słuchaj, do prywatnego samochodu, żebyś nie wsiadł i nie pojechał, wiesz.
Prędkości nie są zawrotne, więc aż tak to nie przeszkadza.
No, więc wiem, ale wiesz co, kalibrację będzie trzeba zrobić. O. Ja tutaj zagadam kolegę. Powiedz mi, bo to jest jakiś nowy model.
To jest TRX Sport.
Aha, czyli TRX Sport.
TRX Sport z budą od Iniory.
Z budą od Iniory. Czyli świeżynkę.
Świeżynka, tak jest.
Bo ostatnio startowałeś czymś innym tutaj.
Tak, miałem tego, już kolega kupił ode mnie i...
Aha, sprzedałeś tamtego zielonego.
Tak, kolega wziął ode mnie.
Aha, aha. Powiedz mi, co to są za
Mam nadzieję, że kiedyś tu do nas przyjedzie, bo on jest z Rypina daleko.
Aha, powiedz mi, co to są za felgi tutaj?
Rdzawki, zwykłe, tylko że odwrócone.
Aha. Ale powiem ci, że bajer to wygląda, bo mi to wczoraj wysyłałeś na zdjęciu i zwróciłem na to uwagę. No bardzo fajnie wygląda. Co tu pogrzebałeś w nim, powiedz mi, przyznaj się.
Który ten?
No, czekaj, bo...
Wszystko. Co się tylko dało.
Wszystko? Bo ostatnio cię zagadywałem, co tam pozmieniałeś? Serwo?
Zawiechę. Serwo, zawiecha.
Pakiet przynosiłeś coś?
Mosty z Axela, to wszystko z Chin, nie?
Aha, mosty z Axiala są, z dwójki.
Tam. No. Wszystko poprzerabiane.
Aha, wszystko.
Wszystko, co się tylko dało.
Pokazuj. No dobrze. I Wetura sobie pyka.
Była kiedyś Venturą.
Była kiedyś Venturą i dobrze to powiedziałeś, okej. Tunel nowy. Znasz szczegóły, co on ma tam pogrzebane? Wszystko chyba, nie?
Wszystko w metalu.
Wszystko w metalu. Dobrze, rozumiemy. <laughs> Uwaga na ten. Ohoho, poszedł.
Słuchajcie, model już znacie, to jest model Grzesia. <laughs> Cześć.
Dzisiaj Filip kieruje.
Słuchajcie, dzisiaj syn prowadzi. Słuchajcie, wyszła śmieszna historia, bo model był w trakcie pracy i pokazał się w telewizji.
W bardzo wczesnym stadium, goła rama z kabiną samą.
Bo tak, słuchajcie, i okazało się, że napisał do Grzesia właściciel tego samochodu prawdziwego, na którym jest bazowana ta konstrukcja. I okazało się, że model, to może ty powiesz. <laughs>
No to tak, właścicielem oryginału i pomysłodawcą jest pan Sebastian Hornik. Nawiązaliśmy kontakt na Facebooku. Auto stoi we Wrocławiu, bo to jest dosyć stary już samochód, na parkingu.
To jest taka historia, że normalnie
Dostałem zaproszenie, żeby przyjechać, obejrzeć, porobić zdjęcia, tylko jeszcze się po prostu nie miałem okazji wybrać. Ale też dostałem sporo zdjęć, na bazie których...
te zdjęcia właśnie są najciekawsze, bo ja widziałem i okazało się, jak tył wygląda tego samochodu.
Tam nie ma.
Nie, jak wygląda tył tego samochodu.
Albo tu, zobacz.
O, tutaj syn, to jest, wiecie, akcja dzisiaj.
Chodź tutaj, tutaj nie mam.
No słuchaj, świetna historia, czekamy za rozwinięciem, nie? Jak tam przejedziesz się i tego. Nie, to są...
No zobaczymy, myślę, że na następnym DGC już będzie tył przerobiony.
Aha, tył na ten.
Tak, bo tył jest płaski, a tak naprawdę on tutaj miał dwa koła zapasowe.
Dobra.
No oczywiście naklejki.
No to wiadomo.
Do tego wnętrze pewnie dojdzie. No dzisiaj już zaliczyliśmy w topę, bo zderzak poszedł, ale to pokazuje tylko, że był źle zrobiony, trzeba go wzmocnić.
Aha.
No i tyle, no robota tam powoli się posuwa do przodu.
<laughs> Wielkie dzięki, świetna historia, słuchaj. <laughs> Trzymaj się. No, lećcie w trasę.
Dzięki.
Kamerzystę, słuchajcie, w akcji złapać. <laughs> Piękna pogoda dzisiaj, nie? Aż chyba za mocne to słońce. Słuchajcie, kolega jest pierwszy raz u nas. No i lecisz. I tutaj musisz się zadać po tym. O, do tyłu wycofaj. O. Ja to przejeżdżam bez rolki. O, nie poszło. <laughs> Ale okej, nie jest źle. Prawie. Raz jedziesz następny, no dalej. Wiesz, trochę żeśmy dzisiaj ułatwili, jakieś tu patyki daliśmy, ale wcześniej były problemy z tym. O! Dobra, poszedł. <laughs> Spróbuj sobie jeszcze raz. <laughs> Okej. Jak tam mrówki nie ten, jak oznaczyłem, to lepiej jest, nie? Bo przynajmniej omijasz to.
Lepiej, lepiej, no. Chyba tak korek robią.
No bo tutaj widzowie nie wiedzą, bo tutaj są trzy mrowiska na trasie i je po prostu, słuchajcie, dzisiaj oznaczyłem pachołkami, żebyśmy im nie przeszkadzali. A A tu dzisiaj kolega jedzie moim modelem. Jak się jedzie dzisiaj?
Bardzo przyjemnie, dziękuję.
Bardzo przyjemnie, dziękuję. Kolega jest wymęczony po pracy.
Nie mam siły.
<laughs> Praktycznie nockę robił, ale musiał dzisiaj przyjechać. No musiał. Widzę, że jakąś linkę sobie wziąłeś. Kto ci tam uratował?
Kolega Eryk.
Ach, pan Eryk. Gdzie jest Eryk?
Eryk.
Gdzie jest Eryk? Jak tam dzisiaj traska?
Tam odjechał?
Eryk zgubił model. Cześć Eryk.
Cześć, cześć.
Jak tam dzisiaj?
Cześć, tu Eryk, RC Maniacy Poznań. Pozdrawiam, pozdrawiam.
<laughs> Witamy. Jednak nie przyczepiłaś tych rowerów.
Nie, nie przyczepiłem tych rowerów, bo taki jeden wredny by się ze mnie dzisiaj śmiał. Pewnie stoi po drugiej stronie tej kamery, nie? Tak było.
Nie znam typa, nie znam typa, ale pewnie wredny.
Tak było, nie kłamię. Dzisiaj będzie nowa atrakcja. Kolega ma zamiar dupą w mrowisko usiąść.
<laughs> Weź.
Mówi, że za 5 dych to zrobi.
<laughs> Leć tutaj po trasie. Dobra, pośmiejemy się teraz z ciebie, jak ładnie przejeżdżasz tutaj naszą przeszkodę. No proszę, panie Eryku. <laughs> Proszę, jak z gracją, słuchajcie. TRX to TRX. Proszę bardzo, jak pięknie poszedł. Dziękuję, panie Eryku, że pan dzisiaj tutaj przybył.
Dziękuję, dziękuję. Pozdrawiam!
Zobaczcie tego Martiego z powrotem do przyszłości. Powiedz mi, jak go zrobiłeś?
Wiesz co, najpierw stelaż z drutu, żeby to się trzymało jakoś. Później go folią aluminiową, żeby aż tyle tej masy nie zużywać. I na koniec go taką masą dwuskładnikową, nie?
Ale powiedz mi, a waga tego pampra?
Oj, nie mam pojęcia, ale dosyć ciężki jest.
Ale powiem ci, że wyszedł naprawdę wypas. Naprawdę. Rewela.
A tam nagrywają.
Słuchajcie, dzisiaj jest tak dużo modeli. Już prawie dojechaliśmy do końca. Także bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie filmu. Modeli jest dzisiaj tak dużo,
Możemy jechać.
a trasa jest bardzo trudna. Powiem wam, że opcja bez dotykania ręką <laughs> jest, o właśnie, jest niezwykle trudna.
Koniec?
Co mnie tu jakieś robale latają, słuchajcie. <laughs> Wielkie dzięki, trzymajcie się. Do zobaczenia. Na razie, hej. Tu już, słuchajcie, chłopacy nie chcą zakończyć tej imprezy dzisiaj. <laughs>
Ja też nie chcę jej zakończyć.
Kuba robi specjalnie korki. To się nie liczy, słuchajcie. Jakiś korytarz życia albo coś musisz utworzyć.
Takich korków.
A nie.
Ja nie lubię.
Mariusz, dziękujemy za film, zdjęcia.
Jeszcze go nie ma, więc nie dziękuję.
Ale ja już dziękuję z góry.
Wezmę to wszystko, rzucę i pojadę w Bieszczady.
Dobra, nara. <laughs> Zobaczcie, co Kacper ma tutaj do pokazania. Pokaż, otwórz te pudełko. Słuchajcie, całkowicie drukowana, tak?
Tak.
Całkowicie wydrukowana, nie ma odbiornika, więc nie pokażemy, jak to jeździ.
Pokaż tam w środku, bo mi <laughs> całkowicie wydrukowana kopereczka. Powiedz mi to gdzieś z dostępnych, tak? O, zobaczcie. No już poznajemy wtyczki, no niestety nie ma odbiornika. Jakieś dwa silniczki, tak? Są w środku?
Wiesz co, serwa są. Są trzy serwa. To są te nie 9-gramowe, tylko te jeszcze mniejsze, te 3,7 grama chyba, czy 3,5.
Aha, takie maluteńkie, maluteńkie.
To jest zupełnie malutkie, nie?
Ale fajne, wiesz co, jak ją następnym razem zabierz, to zobaczymy, jak to jeździ.
No. Wiesz co, jak tylko kupię odbiornik, to na pewno ją wezmę.
Dobra, dzięki wielkie, super. Hej.